Siemaneczko, chciałem Wam tylko pokazać taki krótki filmik, teraz będzie poprawkę tego geberitu, tego kibelka całego, całej zabudowy, jak to wyszło na koniec. A więc to tak wygląda. Na dole ładnie silikony powycinane na listwach. No, wiadomo, że tu jeszcze trzeba te spoinki, to wszystko domyć, bo to jest wszystko jeszcze pozakurzone, białe. Tak to wygląda. Co jeszcze tutaj zrobiłem, prócz poprawki tego kibelka? Yy, samej muszli jeszcze nie wieszałem. Yy, zawsze wolę odczekać te trzy cztery dni, jak yy, zanim klej wyschnie, bo potrafi się płytka, już, mi się, już się tak z tym spotkałem, że przy dociąganiu po prostu płytka odstrzelić może, bo jest klej po prostu niedoschnięty, zbyt świeży. Wolę odczekać cztery pięć dni, na spokojnie, nikt tutaj nikogo nie goni, nie, nikt się nie wprowadza, także na spokojnie niech to sobie wyschnie. Założymy wtedy samą muszlę, ładnie obsylikonujemy po dobie, bo to dwadzieścia cztery godziny musi odstać, żeby później się wszystko ułożyło, dociągnąć jeszcze raz od spodu i, i jest dobrze. Jeżeli chodzi o tą szybę, to tak jak widać już tutaj tych szyb mnóstwo już namontowałem. Yy, ogólnie te szyby nie mają żadnych listew dolnych, bo ogólnie, yy, jeżeli chodzi o mocowanie, to jest tak, tylko jest ten pałąk tutaj do góry w zestawie, no i wiadomo cały yy, prześcienny. A jeżeli chodzi o dół, nie ma nic. Producent nie wiem, czy po prostu przewidział, że tutaj tylko silikon ma iść i to po prostu trzyma. Nie wiem. Ja kupuję czy w Castoramie, czy w Leroy, czy w jakimś markecie budowlanym. Są profile aluminiowe różnych kształtów. Ja kupuję taki profil aluminiowy, tak jak widać. Rozwiercam sobie dwa lub trzy otwory, ale dwa wystarczą, jeden tu, drugi tu, bo trzeci już trzyma cała listwa w ścianie, wiadomo, wszystko jest wklejone na silikon. Dwa, trzy kołeczki do podłogi, obsadzone ładnie jest w tym, yy, cała szyba w, yy, w tym profilu, tak, skręcona i wszystko wygląda jak oryginał. No tutaj widać, jak poprzednicy ładnie zęby porobili, nie chciało się tutaj dopracować tego wszystkiego. No cóż, no już na razie tak zostanie, bo to wiadomo, że są koszty, wszystko poprawki. No, a więc wróćmy do tego profilu. Profil wygląda mniej więcej tak, pokażę Wam z bliska. Tu już jest ładnie wszystko obsilikonowane, także wygląda jak oryginał. No, tak to wyszło w kabinie. Deszczownica też montowałem.
Ten cały tutaj, ta zasłonka to mam ją też tutaj, płyteczki mam wklejone, bo panowie też stwierdzili, że się nie da wklejać, że się nie da wkleić i się nie wkleja do tego. No ale tak jak, tak jak widać jest. Tu oczywiście też wszystko za chwilę będę uzupełniał jeszcze silikonem, tak? Żeby tam się woda do tego nie dostawała. Co prawda tutaj ma jakieś tam odpływy. Z tej strony nie ma, tu są. Nie. Aha, te dziurki to były tutaj. Dobra, to przepraszam, to się pomyliłem. Ma tutaj coś takiego, no ale to, to i tak jest tutaj taki wysoki dość profil korytko, to woda by przestała. Dlatego lepiej to wszystko pozaklejać, żeby to wszystko było szczelne, żeby tam się nic nie, że tak powiem, nie kisiło, bo to później się kisi śmierdzi. Pokażę Wam, jak to wygląda jeszcze w odpływie. Oczywiście to jest spasowanie z fugą, żeby to wszystko ładnie wyglądało. O, tak mniej więcej to wygląda, tylko trzeba ładnie tutaj wypośrodkować. O, i tak to wygląda na efekcie końcowym. Panowie, którzy byli tutaj przede mną, to stwierdzili, że to się nie da tutaj nic z tym zrobić, że to tak musi być. Tak, czyli w sensie tak. Tak po prostu to zostawili i powiedzieli, że tak musi być. No cóż, nie będziemy tego komentować. Po prostu może się nie chciało, czy cokolwiek, nie wiem. Nie jestem tutaj od, od krytyki, ale da się wszystko zrobić. Po to to wszystko jest, mamy tyle tych materiałów, wystarczy trochę wiedzy. Nawet nie wiedzy, jak i pomysłu, że tu coś po prostu brakuje. No, mi się wydaje, że tutaj bardziej było lenistwo. No dobrze, no nieważne. Tak to wszystko wyszło. Yy, następna praca, spotykamy się Spotykamy się już wkrótce. Yy, są do zrobienia. Yy, też mamy powierzchnię około sześćdziesiąt metrów. Yy, dwie łazienki, dwie łazienki, kotłownia i pralnia. Także mamy co robić, jeżeli chodzi o glazurę. Yy, I postaram się oczywiście coś tam Wam nakręcić, jak to wszystko wygląda, jak przebiegają prace. Także do zobaczenia na następnej pracy. Pozdrawiam.